Yo, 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 witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Tu jest lajter, tu jest lajter.
Cześć.
Cześć. A ja jestem Dzingis i witamy was w Human Fall. Pamiętasz? Co tam szukasz?
Picie.
Co zgubił tam u mnie?
Picie, kup, szukam.
Human Fall Flat. I jesteśmy na kolejnej planszy. Dawaj tu.
<clears throat> No także tak, także tak.
Dobra.
Dzingis mówi, że mówił głośniej, ale jest pierwsza w nocy, on mi każe nagrywać i
Dobra. Zaczyna się. Idź stąd, żeby się drzwi te przed tobą zamknęły. Ty. Dawaj tą skrzynkę.
także tak.
Moja jest.
No jest.
Odejdź, moja skrzynka.
15 lat walenia konia poszło na marne.
Ej!
Moja skrzynka. Zobacz, jedną ręką cię pokonam. Patrzysz to? Patrzysz to? Patrzysz to? Patrzysz to? Patrzysz to? Chłopie, ile ty masz lat?
Ja też cię jedną pokonam. I co? I co?
No, bo masz 40 lat walenia konia.
<laughs> I co? I co? I co? I co? I co?
Dobra, masz. Głupszy znaczy no.
No. Jedną rączką, zobaczcie. Jedną rączką, pyk, jest elegancko i ja.
Bastion pierwszy. Ale winda, nawet takiej w Polsce nie ma.
O, czekaj, tutaj jest
No bo to jest bardzo proste na razie, to po prostu musisz wziąć skrzynkę do windy, musisz press the button.
do windy. Idziesz? To ja ci nacisnę.
A to nie trzeba klikać, ale dobra, no kliknij.
Idziesz? Idziesz? <laughs>
<laughs> Okej, czyli... <laughs>
Ty nie jest takie proste.
Czyli jednak, dobra, ja myślałem, że...
Dobra, zabierz skrzynkę.
Tak, bo ja myślałem, że winda już jest na dole, ale jednak ktoś najwyraźniej był przed nami, nie żart.
No. No, no jest.
No, kliknij. XD.
Idziemy. Idź. No właśnie tam. Dobra, to ty sobie sam tam poradzisz, ja sobie tutaj drzwi, ja sobie pójdę dalej, jak ty mi drzwi otworzysz.
No to chodź. No tak, tam są drzwi, no.
No dawaj. Dawaj. W guzik. Dawaj. No. Dawaj skrzynkę. Łapią dwoma rękami i pchaj. Nie ciągnij. Pchaj. No patrzcie, jaki on jest, no. Dobra, dzięki.
Dobrze.
Uuu, shit. Tu coś jest nieciekawego.
Holy moly.
No i dobra, i teraz to trzeba spaść na dół na pewno, wziąć ten, albo przez...
Parkour, parkour. Parkour.
Ty. No i schrzaniłaś teraz. Dobra, wiesz co? Ty to zrobisz, a to... Spuść się. <laughs> Znaczy puść się na dół, przeciągnij wagon, ja przejdę i zjadę windą na dół. We dwóch to prostackie, ciekawe jakby to było. Jeszcze!
No w jedynkę też prostackie, no bo...
Jup. Dobra, wow. Dawaj drugą stronę teraz. Drugą stronę. No windę potrzebujesz tak czy inaczej, no w co ty to chcesz włożyć tam? A, tam był guzik jednak.
Wcale nie jest... Dobra, a wytłumacz mi teraz, mówisz we dwóch to prostackie, tak?
Ale to... No właśnie, ja myślę, a to ty powiedziałeś, to ty powiedziałeś, że w prostackie.
Zobacz, przecież stąd, znaczy nie, no to we dwóch tak, ale pojedynczo. No i dobra, i teraz zobacz, i co zrobisz teraz z tym?
Właśnie też się zastanawiam.
No jesteś na górze z tym, no i co byś zrobił sam? Ha?
Znaczy, pewnie nie przeciągnąłbym wagonu.
No to dobra, no ale jakbyś przeciągnął wagon, to trzeba ustawić ten wagon jakoś tak na środku.
A potem użyłbym ściany, no bo to nawet był ten tutorial, że niby trzeba używać ściany, żeby ten, żeby się przesuwać, czyli niby jak jesteś na wagonie, to trzymasz się ściany i możesz się przesunąć razem z wagonem.
Żeby co? Jak? To znaczy się od tutaj? Trzymam się ściany? No i co?
I możesz się niby przesunąć.
No i jak?
O, widzisz? Chodzisz, a w drugą stronę chodź. O, w drugą stronę chodź, w drugą, nie w to.
No.
O, widzisz?
A no?
O ja pierdzielę, ale to jest mądre. Widzisz, zaraz.
Ła! Kurde, czekaj, ci przesunę wagon, dobra?
No chodź.
Dobra, już? Dobra. To teraz drugą stronę, tak?
Dobra. Jedź.
Jechać?
Jedź, panie. Panie Ferd.
To teraz to. Pum, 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 pum. No dobra, no i co?
No jedziemy.
No dobra, ale ustawiłeś żeś tą skrzynkę tak, że tragedia.
Oj, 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 oj!
O, cześć, lajter!
Dobra, otworzysz mi.
Nie w tą stronę. A, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą. Dobra, jestem. Teraz łapiemy skrzyneczkę. Dwoma łapkami ciągniemy.
<laughs>
Tu, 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 tu.
Panie Ferdku. Grove Street.
Biegnę, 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 lajterku, biegnę już, mam skrzyneczkę na przyciseczku. Dobra.
Cześć, pomachaj mi.
Dobra. Cześć.
Patrz, macham ci.
Hello, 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 hello. Idę do ciebie.
Jestem królem i wszyscy łapy w górę.
Du, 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 du. Du, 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 du.
Robimy falę. Patrz na mnie.
<laughs> Dobra, jestem, chodź. Idziemy.
Bał, bał.
Idziemy, chodź. To koniec? To koniec.
Gdzie?
Chodź.
Na obiad.
Koniec!
Na obiad.
Chodź tam. Tam jest tu. O.
Łatwo.
Łatwo, to było łatwo.
Don't get a sprinter.
O.
O nie, gdzie są drzewa?
Co?
Dobra.
Tu trzeba przeskakiwać. Halo.
To pierwszy, ten lepszy. Trzeba? Aha.
No. No. Czego on tak dziwnie stoi? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No włabrzesz się tam głębiej, właź na górę, no. Tu mamy jakiś, tu mamy parkour. To parkour dla mnie to jest, wiecie, no tragedia. Nie muszę mówić, oj, ale idzie. Na dole są What the fuck? Tu most trzeba być jakiś chyba zbudować.
Co sądzisz?
Jaki most?
No bo tam jest jakaś deska na dole.
Gdzie? To nie ma jakiej przenieść. Po prostu parkour.
Tam nie próbuj, ja bym cię poszedł naokoło. Wiedziałem. Dobra, będziesz musiał powtarzać.
Nieprawda, ja się
A zobaczysz, nie wespniesz się, bo nie sięgniesz. Ha, ha, ha. A ja będę sobie pójdę naokoło. Widzisz, nie zawsze skróty są dobrym rozwiązaniem, Kacperku, chciałem ci powiedzieć.
Ta.
No, zobacz, widzisz? O się. No jasne, że tu trzeba będzie most zbudować. Tego się nie da przeskoczyć. Nie, tam na końcu jest. Jest. Tu, tu, tu. Cześć, Kacper. Lajter, papa.
A ja tu wchodzę.
Opa. Opa. Opa ganga styla. Opa, dobra. Teraz tędy. Opa, dobra. I teraz opa.
A już jestem, patrz, wepsnąłem się.
I tutaj włazimy.
Wespnąłem się.
No właź tam na górę, no. O, dobra, dobra. No, no, no teraz, no. No właź! A. Co za oszołom. Skąd tu tyle klocków jest? Hop. Hop, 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 hop.
Ale łatwo.
Dobra.
Bo jak trzymasz ten klocek, to masz tipa, wiesz?
Jakiego tipa?
Czyli podpowiedź.
Hop. Climbing.
Climbing.
Co to znaczy?
To fall properly you need to get high.
Co to znaczy?
The instruction video was prepared and...
No i co? Masz rzucić czymś? Nie, wciągać coś pokazuje, że masz się wciągać. Ło! I co dalej? Tam mam doskoczyć, bo tu chyba nie.
Dobra,
Dobra, idziemy tu. Łop! No i co tutaj teraz? <clears throat> Lajter, o co tu chodzi z tym klockiem? Weź, bo ty znasz angielski.
jakim klockiem?
No, bo mówiłeś, że coś tam jest, jakiś tip masz.
No jak trzymasz go, to wyświetla ci się taki poradnik dotyczący jakiejś danej rzeczy, której potrzebujesz na chwilę obecną.
No. No dobra, no jak ja mam, gdzie ty jesteś?
Dopiero wspinam się.
A tu idziesz do mnie, dobra, czekaj. No i mam ten poradnik, no i co mam z nim zrobić?
No i masz oglądać, zobacz. Jak go trzymasz, to widzisz, wyskakuje takie coś.
No oglądam.
Patrz po prawo, po prawo.
No patrzę, no i...
Po prawo patrz, swoje prawo. No ty na myszce popatrz w prawo, żebyś ty widział.
No patrzę prawo. Ale ja widzę u ciebie.
Ale ja będę skakał.
No. No dobra, no. Aha, a to trzeba z rozpędu. Wychodzi na to. Tak się nie da, Kacper. To oni pokazali, że tu trzeba stanąć. O tak. Łop! A, no dobra, no nie tak do końca. Oj, no nie!
Widzisz, Dzingis? Nie zawsze wszystko <laughs> to skrótem.
Ja nie szedłem na skróty.
No to jest troszeczkę u mnie głupie, bo...
No jak ja mam się tam wspiąć? O, dobra było. Okay. Tu wychodzi na to, że trzeba biec. Łop. No ale nie, on nie chce tak.
Easy.
Jak to? Powiedz.
Wystarczy być pod tym, wskoczyć i się złapać od razu.
No zobacz, no jestem pod tym, tak? Do góry.
No, ale...
Hop. I co?
No musisz... Hop.
O.
I hop.
Hop.
O, i teraz musisz się wspiąć.
Jak?
A nie wiem, jak to jest na klawiaturze, ale wiem, jak jest na padzie.
No, ale skoki używałeś, czy co?
Nie, to jest taka jakieś specjalne połączenie, chyba z WS u ciebie. No, ale musisz być, złapać się krawędzi.
No dobra, czekaj. O. No.
O, i WS chyba. O, widzisz?
A tak, WS, dobra.
Łatwo, nie?
Wow! No tak, to teraz już WS. WS. Nie, no WS nie działa.
<laughs> Widziałeś to?
SW. SW. No nie chcę O, czekaj raz teraz. Aha. Teraz co? Co dalej?
No spinasz się.
No wspinam się. No i co? Zobacz, no i co dalej?
No i musisz jakoś tak właśnie wejść w twoją postać. Jakoś, no coś tam musisz kliknąć, nie mam pojęcia właśnie co. Znaczy wiem, jak jest na padzie, ale nie wiem, jak jest.
No, wspinam się, no.
O. I właśnie ma tak brzuchem wejść i potem nogi podchodzi. O tak tutaj właśnie.
Wow. Fu, to ciężkie jest.
Ale łatwo jest.
To samym W się wspina u mnie, tylko trzeba kamerą robić, wiesz?
Mi też kamerą trzeba. O, ja już skończyłem.
O, dobra. Jest tu.
Już pociągnę pociąg, okej. Wagon znaczy.
Czekaj na mnie z tym wagonem, co?
No to znowu wagon, muszę czekać na ciebie.
Tak. A, to takie proste, to takie jest.
No.
Aha, tylko że trzeba... O. Dobra, krawędź mam. Dobra, już jestem lajterku obok ciebie. <clears throat> Wspinamy się.
Dżingis, Dżingis, Dżingis.
Cześć. Jestem. No, zostaw mnie!
Dżingis.
Ty, dobra, uciekłem ci.
Nie wyszło.
Idę sobie, idę.
Dobra, zaraz na mnie poczekaj.
Oh shit! I co dalej? Aha, tam jakaś lina jest na górze. Ty widziałeś to? Ale co, wejść nie możesz.
Nie mogę. Jaka linia?
No i co dalej? Widziałeś, co tam się dzieje? Widziałeś, co tu się dzieje? No, pomysł jakiś?
Aha, oni chcą, żebyśmy chyba po ścianie szli.
Jak po ścianie? Ale po której?
Oho.
No już żeś poszedł, no.
Elo.
Daleko żeś doszedł?
No.
Fajnie, nie? No gdzie to? W jakiej ścianie?
A nie, ja mam pomysł. No przecież to jest proste.
Co, na wagon? Na górę?
No jasne, że tak.
No dobrze, ale co po tamtej stronie na wagonie jest?
Tam masz potem parkour zwykły.
Parkour zwykły, dobra.
Czas na wagon, tylko go nie przewróć.
Okej. Nie no. <laughs> Masz, do góry cię popchnąłem.
Nieprawda.
Czekaj, no tam, zobacz. O.
Okej.
Pociągnij mnie, weź mnie wciągnij, halo. Albo wagon mi przestaw. Halo, lajter!
Ale nie potrafię.
No tu jestem, wciągnij mnie!
No musisz, ale widzisz, masz już rękę na krawędzi i teraz...
No, ale ty jesteś, wiesz co? Nie mam, no zobacz.
No masz, mówię ci, no przecież.
Nie chciałeś mi pomóc, wiesz co? Nie gadam z tobą.
To nie gadaj.
No i co, niby doskoczysz? Aha, żebyś się czasami nie zesrał. No patrzcie, doskoczył.
Hehe. I co sam? <laughs>
No. Dobra, to teraz ja.
I co, myślisz, że doskoczysz?
Jasne, że nie.
Żebyś się czasem nie... Hehe.
Uuu, aha, i co?
Prosto. Nie ma jak to używanie mózgu, dzingis.
Wow, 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 wow.
Haj. Piąteczkę przybij.
Cześć, jestem.
Ejsik, kochanie. <laughs>
<laughs> Da, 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 da. Idziemy teraz tu.
Dobra, chodźmy.
Tutaj, tędy. Tędy, tędy, tędy. Op. Tu, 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 tu. I teraz to stąd. O shit, tu się robi niebezpiecznie.
Co to? O!
O, widzisz?
Jedna osoba musi...
To było
Musi jedna osoba przejść. Dobra, idź pierwsza ty.
przeciążenie.
Idź pierwsza ty.
Ła, ła.
Idź ty tam na drugą stronę.
O, dobra. Opa! Jestem. Biegnij.
Biegnę.
No i teraz co? Dobra, wagon trzeba dalej popchnąć pewnie.
What's up? Stój! A może tak, no.
Tu, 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 tu.
Hehe. Lecie pociąg z daleka.
Ła!
No, tego.
Dobra. No dalej się już nie da, bo tory nam się skończyły.
A można go sam zrobić.
No tory nam się skończyły.
No to trzeba go zepchać właśnie z torów chyba.
A jak zepchać, jak się nie da? No nie da się go dalej pchnąć, no zobacz. A pociągnąć? Okej, no bo... No łaprzesz ten wagon, no. Też się nie da. <laughs> Powietrze złapałem. A, choć może we dwóch damy radę, zobacz. Się dupą obrócił, ja nie mogę. <laughs> Zobacz, co on robi.
Shake that booty!
<laughs> Właź po mnie, właź po mnie.
Damn girl, damn girl, damn!
<laughs> Właź po mnie na górę. No dawaj, skacz.
<laughs> Dobra, chodź dzingis tutaj, ja mam lepszy pomysł.
No, jaki masz lepszy? Czekaj, może to się da. Czekaj.
Ja wiem, co trzeba zrobić.
Opa.
Opa!
A ja wiem, co trzeba zrobić już.
Op, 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 op.
Słyszysz?
Co?
Co trzeba zrobić?
Co?
Tak jak ja.
A, i tam przeskoczyć na wagon dopiero.
No.
No, dobra.
Ja wiedziałem od początku, tylko myślałem, że ogarniesz.
To jest dobre. Tak, wiesz co? Zawsze wszystko wiesz. A nie do końca.
Łatwo.
Poczekaj, muszę sobie przestawić moją platformę.
Ale jestem Assassin's Creed. Ale łatwo. Łatwiej by się mogło.
Przypomnijcie sobie poprzedni odcinek i Lajtera ten.
Tylko pamiętaj, że ten... Że ona właśnie tak spada śmiesznie.
Wow.
Jak ja po schodach nie potrafię schodzić.
Wow.
Chodzić, znaczy.
Wow.
Pom, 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 pom.
Wow. Do góry, do góry. Właź, rzesz! A co za głupek z niego, no. Dobra, teraz tu. Du, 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 du.
To był zwykły dzień.
Bardzo zwykły dzień.
Jak to by Bloody powiedział. To był zwykły dzień. Koniowice.
Tak.
Climber, masz osiągnięcie.
Dobra, biegnę. Biegnę do ciebie, lajterku. Ale on po tych schodach chodzi jak ostatnia kaleka.
To skacz, będzie szybciej.
Tu, tu, tu. <laughs> Cześć, cześć, żółwik, dawaj, tu z baniaczka, dawaj.
Hi! Żółwik.
Ręce do góry, do góry, tak podnieśmy ręce i falujmy, falujmy sobie. Zobacz, lajter, o tak.
Jak mam... Aha, dobra.
Dobra, hej ho, dzięki, otworzyłeś drzwi. No, starszy pieprzo.
<laughs> Ojocie!
Jaką mamy hawirę?
Dobra, rozwalmy.
Nie, idę. Tutaj jest wyjście, chodź, lajter.
Ja chcę rozwalić to.
Nie, dobra, już, zapomnij. Uuu.
Nie, nie. Telewizor poleciał.
Dobra, moi drodzy, dzięki serdeczne za oglądanie.
Ej, czemu ty upadłeś?
Jak się wam spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie komentarz, subnijcie kanały i do kolejnego razu trzymajcie się i oczywiście jeszcze pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Cześć, pa!
Elu.